Siemaneczko, z tej strony GajeR TV, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Seziura. Oczywiście to będzie drugi odcinek serii Gramy na luzie. Tutaj jestem, wlazłem, <laughs> oczywiście wlazłem, wszedłem, wlazłem. Jest ze mnie to wieśniok. Przypomina wam się pewnie tamten odcinek. Właśnie, wszedłem sobie. O, ładnie Ambrozja to robi. W trakcie. W trakcie tego sezurka. A to tam tylko 1-0, to tylko jedna runda mnie ominęła. Oj, Ambrozja, oj, Ambrozja. Ambrozja, żeś się nie popisał. Nie, żebym go obrażał, <laughs> ale no nie wyszło mu coś. Przepraszam za mój kaszel. Jak gram Seziura? Jak po co nagrywam sobie odcinki? Ja ci mówiłem, gościu, <laughs> idę nagrywać. I żeby mieć skilla, rozgrzać się przed jakimś CW. A więc zabiliśmy jednego, ale Karpiu do mnie zaczął gadać i <laughs> musiałem zginąć, bo już tam tego nie słyszałem. Niestety. Karpiu, fajny kolega, polecam Karpia. Fajny kartofel z Karpia. Spoko kartofel, gościu. Kampi, o, to był Kampi. To jest właśnie Karpek. Karpka bardzo każdy lubi. <clears throat> To jest Karpek. Ja jestem sam na czterech.
Nienawidzę tego timinga, nie? Timingu. A pip. No go wiedziałem, że stamtąd idzie, ale taki timing miał debil, że masakra. Tego nienawidzę, nie? Weź spadaj, Lasocki napisał. <laughs> Dobry Lasocki. No to dobry Lasocki. <coughs> Znowu kaszlę, bardzo przepraszam. Matko, te kroki tutaj ciężko usłyszeć. Wiadomo co skąd. <clears throat> Już wiem, bo ja od tanków wyzwają, nie? Bo zabiłem. Ja takich ludzi nie cierpię. Nie cierpię po prostu, nie? Ja no po prostu nie cierpię, no nie lubię, że tak, że masakra, no. Zabiłem kogoś i piszą mi, że tank. <clears throat> A jak sami widzicie, że AP mam tak jak każdy ma, czyli tak po środeczku. To jest gdzieś boski chyba. Co mi się coś stało, że tu gdzieś jest? Gej? No. Nie wiem czemu gej, ale dobra. <clears throat> Mamy pierwszą rundę. Podniesiemy sobie HK, gdyż ma lepsze obrażenia.
No to porobieni. Porobieni, panowie. Jezu, możecie mnie wyśmiać w komentarzu. Masakra. Masakra, co ja teraz zrobiłem. Masakra. O matko boska, matko boska, matko boska, matko boska. Co to było? <clears throat> Ale to był fail. O matko, ale każdemu się może zdarzyć. To mi się w sumie wydaje, że każdemu się może zdarzyć. Zaraz zrobimy krótkie cięcie. Króciutkie cięcie zaraz zrobimy. Będę stał w tym samym miejscu, żeby nie było. Dobra, robimy króciutkie cięcie. I jestem po cięciu. Stoję w tym samym miejscu. Wynik jest ten sam, 3 do 4. <clears throat> A więc tak. Gramy sobie dalej. Gramy sobie dalej. <laughs> Boję się. O, myślę, że mogę wyjść. Boski z tą snajpą. Skampiony tam. Kurde. <clears throat> O, wow. Co zrobił ty? To niezły. <coughs> Drugi odcinek <clears throat> Seziure. Myślę, że następnym odcinkiem, który wrzucę, będzie Hexa. To nie złego najda dostałem. O ja nienawidzę ginąć od nade'ów. Nie wiem dlaczego, po prostu nienawidzę. Ale cóż, zdarzyło się. No to jest jednak HK, tak? Hu, hu, Ambrozja. Proszę państwa. Wyjaśnił ich. Ambrozja to jest dobry gracz. <laughs> Jeśli będzie w plecy nie zabije. Dobrze, nice, nice, nice. Ładnie porobił. Ambrozja, carry. <clears throat> Mnie idzie gorzej z tym. No, nawet idzie mi dosyć łatwo, szczerze mówiąc. No, 200 plus. Teraz mamy 200 plus. <clears throat> Więcej punktów, szybciej level. <laughs> Ale Nate. Ale zraszował. O, Nate'em go zabiłem. <laughs> Właśnie tym słabym Nate'em go zabiłem, nie? <clears throat> To dobry Nate. Jednak był. 6 do 4. Gramy do 8 ogółem ten mecz. Ambrozja. O nie. Warlord otwiera, ale z lucky pointami. Frag ma najwięcej Ambrozja, potem Warlord, potem ja. <clears throat> Czyli trzy pierwsze miejsca Warlord, Ambrozja i ja. Owennik Boski, Hunter i Windows. Windows. <coughs> 7 do 4 dla nas. Dobry wynik. Możliwe, że to już będzie koniec. To niezły Nate. Chroma editionka, tak, to słabo. O matko, dwóch na sajdzie. Znaczy na tym. Hunter mu pomógł, nie? Bo tak to bym tu ugrał jeszcze. Znaczy może nie ugrał, ale... O, dobra, to jest koniec. Więc dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Graliśmy sobie Seziura. Zapraszam do oglądania innych. Na razie, cześć!